Cześć drogi widzu, super, że jesteś. Nim na dobre zaczniemy, musimy powiedzieć sobie, czym w ogóle są dla nas ułamki i skąd one w ogóle się nam wzięły. Wyobraź sobie, że masz do podziału pizzę ze swoim najlepszym przyjacielem. Chcecie podzielić się porówno, więc całą pizzę przekroicie sobie na pół. Każdy z Was dostanie jedną część z dwóch, to znaczy, że dostaniecie jedną drugą. A co jeżeli byłaby Was czwórka? Wtedy pizzę podzielimy sobie na cztery części. Wszystkich części mamy cztery. I każdy z Was, jeżeli podzielimy Was porówno, dostanie po jednej części, czyli dostanie jedną część z czterech. W ten sposób powstał nam ułamek jedna czwarta. Jedynka jest na górze. Nazywamy tą liczbę na górze licznikiem. Natomiast na dole, pod kreską ułamkową, mamy mianownik. W tym przypadku wynosi cztery albo dwa, w zależności od której pizzy mówimy, czy o tej pierwszej, czy o tej drugiej. Jedną z takich najbardziej podstawowych umiejętności, jakich potrzebujesz tutaj, to będzie rozszerzanie ułamków oraz ich skracanie. I zacznijmy sobie od ich rozszerzania. Mamy tą naszą jedną czwartą i chcielibyśmy teraz tą naszą pizzę podzielić na osiem kawałków, ale żeby każdy wciąż dostał ich, dostał tą samą część pizzy. To znaczy, że tą czwórkę musimy pomnożyć razy dwa, żeby mieć osiem na dole. Natomiast, żeby dalej była ta sama część pizzy, żebyś dalej miał tak jakby tą, tą samą porcję do zjedzenia, tylko w większej ilości kawałków, to także twój licznik, czyli tę liczbę na górze, musisz pomnożyć razy dwa. W ten sposób otrzymaliśmy ułamek dwie ósme. No to jeżeli już wiemy, jak to wygląda od strony teoretycznej, to weźmy się za kolejne przykłady. Załóżmy, że mamy ułamek trzy czwarte i chcemy nasz licznik rozszerzyć do dziewiątki. Przez co mnożyłeś trójkę, żeby otrzymać dziewiątkę? No, żeby otrzymać dziewiątkę, to trójkę musisz pomnożyć przez trójkę. W takim razie tą czwórkę na dole, która jest w mianowniku, także musisz pomnożyć przez trzy. Dlatego na dole będzie dwanaście. W kolejnym przykładzie będziemy mieli jedną całą i trzy piąte. I załóżmy też, że chcemy nasz dół doprowadzić do dziesiątki. Przez co musimy pomnożyć piątkę, żeby otrzymać dziesiątkę? Przez dwójkę. To jest poprawna odpowiedź. Jeżeli tak pomyślałeś, to świetnie. To w takim razie przez co musisz pomnożyć trójkę, żeby otrzymać na górze? Jeżeli masz na myśli dwójkę i szóstkę w głowie, to w takim razie świetnie. Trójkę musimy pomnożyć razy dwa i wtedy będziemy mieli sześć. Czyli nasz wynik to będzie jedna cała i sześć dziesiątych. Oczywiście więcej przykładów, jeżeli potrzebujesz je samodzielnie przeanalizować, tak na spokojnie, znajdują się one w notatce. Tam jest to rozpisane także krok po kroku. To już skoro mieliśmy rozszerzanie, to także musimy umieć skracać te ułamki. To jest dokładnie ten sam proces, tylko w drugą stronę. Jeżeli mamy ułamek cztery ósme i chcemy go uprościć, przykładowo tak, żeby na dole była dwójka, to zastanawiamy się, przez co podzieliliśmy ósemkę, żeby otrzymać dwójkę. Podzieliliśmy przez cztery. W takim razie nasz licznik, czyli to, co jest na górze, jeszcze raz powtórzę, także będziemy musieli podzielić na cztery. I otrzymamy ułamek równy jedna druga. W kolejnym przypadku będziemy mieli piętnaście ósmych, piętnaście osiemnastych. I Chcemy doprowadzić do szóstki na dole. W takim razie musimy osiemnaście podzielić przez trzy, żeby otrzymać sześć. W takim razie naszą piętnastkę z licznika także musisz podzielić na trzy. Wtedy otrzymamy ułamek równy pięć szóstych. I tak samo jak w przypadku wcześniejszego rozszerzania ułamków, jeżeli z przodu będzie jakaś liczba, jedynka, dwójka, trójka, nieważne jaka, po prostu ją przepisujesz. Ona tutaj nie ma nic do powiedzenia. Kolejną umiejętnością, taką bardzo ważną, jest zamiana ułamków. Ona trafia się bardzo często i bez niej nie jesteśmy w ogóle w stanie zrobić mnożenia, które będzie nas czekało już za chwilę. I jak to robimy? Załóżmy, że mamy przykład typu trzy całe i jedna trzecia. To oznacza, że my musimy teraz tą trójkę z dołu, nasz mianownik, pomnożyć przez tą trójkę z przodu i dodać do tej jedynki. I ten wynik, który otrzymasz, musisz pisać w liczniku, z kolei mianownik przepisujesz bez zmian. Czyli trzy całe i jedna trzecia to będą dziesięć całych, dziesięć w liczniku i trójka w mianowniku. Weźmy teraz troszeczkę bardziej rozbudowany przykład. Mamy sześć całych i trzy czwarte. W takim razie czwórkę mnożymy razy sześć, dodajemy do tego trzy i otrzymujemy dwadzieścia siedem. Z kolei tą czwórkę z dołu, z naszego mianownika, przepisujemy. I tak, o ile to jest dla nas bardzo ważne i potrzebne do przykładowo mnożenia, to także potrzebujemy tej umiejętności, żeby sobie poradzić z zapisywaniem odpowiednio wyników końcowych, bo zawsze każdy wynik, który otrzymujesz, chcesz zapisać jako liczbę mieszaną. Czyli jeżeli masz w przykładzie trzynaście piątych, to nie możesz tego przykładu tak zostawić. Musisz wyłączyć całości, czyli odpowiedzieć na takie pytanie, ile piątek całych zmieścisz w trzynastu. No to pięć plus pięć to jest dziesięć, to na pewno dwie piątki zmieścimy. Jak dodamy jeszcze jedną piątkę, to otrzymamy piętnaście. piętnaście to jest więcej niż trzynaście, więc trzech całych piątek nie zmieścisz. W takim razie zmieścisz dwie całe piątki, bo to było dziesięć. To ile nam brakuje do trzynastu? Brakuje ci właśnie trzech. Więc po zamianie trzynaście piątych to jest dwie całe i trzy piąte. W takim bardzo dużym skrócie omówiliśmy sobie takie podstawy podstaw i teraz możemy przejść do tego, co Ciebie najbardziej interesuje, czyli dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie i także potęgowanie, które jest tak naprawdę mnożeniem, tylko takim szczególnym przypadkiem. Pierwiastkowanie też moglibyśmy dodać, ale je sobie chyba też wrzucimy do tematu z potęgami, który już niedługo się też pojawi na kanale. No, niedługo z Twojej perspektywy, z mojej perspektywy to pewnie za miesiąc. Jeżeli tutaj były dla Ciebie jakieś trudności i nie wiesz, jak to robić, albo tutaj pędziłem za bardzo dla Ciebie, Koniecznie zajrzyj do notatki, tam jest to powiedziane jeszcze prościej, z większą ilością przykładów i tak samo dobrze wytłumaczone. Tylko wtedy pracujesz w swoim własnym tempie. Natomiast teraz już troszeczkę zwolnij to tempo, bo przechodzimy do tego najważniejszego, czyli dodawanie ułamków. Jeżeli mamy taki prosty przykład, jedna druga dodać jedna trzecia, to my nie możemy tego tak po prostu dodać i zapisać dwie piąte. To nie jest tak, że jeden plus jeden to dwa, dwa plus trzy to pięć. Jeżeli tak robisz, to znaczy, że nie tędy droga. Żeby dodać ułamki, musimy znaleźć ich wspólny mianownik. Jak już dobrze wiesz, mianownik to jest ta liczba na dole. Wspólny mianownik oznacza liczbę, która, jak sobie przypomnisz tabliczkę mnożenia, powtórzy się zarówno w tej, jak i w kolejnej kolumnie. No i tutaj sobie rozpiszmy. dwa razy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tu masz wpisane liczby. To będzie dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, yy, bez dziewiątki. I analogicznie trzeba zrobić z trójką. trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście. Szukamy wspólnego mianownika, czyli liczby, która powtórzyła się tu i tu. Powtórzyła nam się szóstka, powtórzyła nam się dwunastka i potem jeszcze powtórzyła nam się osiemnastka. Zawsze jak szukasz wspólnego mianownika, to bierzesz najmniejszą możliwą liczbę. Jeżeli już wiemy, jaki jest wspólny mianownik tych liczb, to musimy rozszerzyć obydwa te ułamki do tego mianownika. Dlatego to rozszerzenie ułamków wcześniejsze jest tak istotne. Bez niego nie jesteśmy w stanie dodawać. No to jedną drugą. Musimy rozszerzyć tak, żeby na dole była szóstka. Przez co mnożyliśmy dwójkę, żeby otrzymać szóstkę? Mnożyliśmy razy trzy. W takim razie jedynkę także musisz pomnożyć razy trzy. Analogicznie będzie z jedną trzecią. Przez co mnożysz trójkę, żeby otrzymać szóstkę? Mnożysz razy dwa, więc na górze będzie dwójka. I teraz robimy nasze dodawanie. I wynikiem wcale nie jest pięć dwunastych. trzy plus dwa to jest pięć. Natomiast nasz mianownik przepisujemy, nie ruszamy go w ogóle. Zróbmy teraz kolejny przykład. Mamy trzy piąte oraz jedną drugą. Chcemy te liczby do siebie dodać. Znowu musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. Tak jak poprzednio, przypomnij sobie tabliczkę mnożenia, z niej będzie Ci najprościej. W przypadku tych łatwiejszych przykładów, bo tak to zawsze można zrobić taką jedną rzecz, o której za chwilę powiem, żeby znaleźć wspólny mianownik. No to mamy trzy piąte i jedną drugą. Wspólny mianownik to będzie dziesięć. Piątkę musimy pomnożyć razy dwa, w takim razie też i naszą trójkę musimy pomnożyć razy dwa, żeby otrzymać sześć. Mamy sześć dziesiątych. I tę samą czynność powtarzasz z jedną drugą. Masz pięć dziesiątych. Dodajemy to do siebie. sześć plus pięć, jedenaście, dziesiątkę przepisujesz. I tak jak wspomnieliśmy wcześniej, nie możemy zostawiać naszych wyników jako liczby niewłaściwe, jako ułamki niewłaściwe.
Dlatego też musisz zapytać się sam siebie, ile dziesiątek zmieścisz w jedenastce. Zmieścisz jedną pełną dziesiątkę i zostanie ci jedynka reszty. Więc nasz wynik to jest jedna cała i jedna dziesiąta. Zróbmy teraz taki trudniejszy przykład. Mamy pięć całych i dwie trzecie, dodać trzy całe i trzy czwarte. O ile na tym etapie te duże liczby możemy dodać oddzielnie, pięć plus trzy to osiem i na razie to zostawić, o tyle musimy się bardziej skupić na naszych ułamkach. Tak jak poprzednio, wspólny mianownik. dwanaście. Świetna myśl. W takim razie trójkę mnożyliśmy razy cztery, więc i dwójkę musisz pomnożyć razy cztery. osiem dwunastych. Analogicznie trzy czwarte. Czwórkę mnożysz razy trzy, żeby otrzymać dwanaście. W takim razie tą trójkę z licznika też mnożysz razy trzy, żeby otrzymać dziewięć. Skoro już wiemy, że pięć plus trzy to jest dla nas osiem, to możemy skupić się na tych ułamkach. osiem plus dziewięć to będzie dla nas siedemnaście, a nasz mianownik przepisujemy dwanaście, czyli mamy siedemnaście dwunastych i ósemkę z przodu. No dziwnie to wygląda, dlatego musimy to teraz posprzątać. To znaczy zapytać się znowu siebie, ile dwunastek zmieścimy w siedemnastu. Zmieścimy jedną całą dwunastkę i zostanie nam pięć reszty z dwunastu. I teraz możemy dodać te liczby. osiem plus jeden to jest dziewięć, a tą końcówkę po prostu przepisujesz, czyli dziewięć całych i pięć dwunastych. Jeżeli dla Ciebie mówiłem teraz za szybko, coś jest niejasne, koniecznie napisz w komen-, napisz w komentarzu. Będę brał to pod uwagę w kolejnych filmach i będę starał się mówić jeszcze dokładniej i jeszcze prościej. A teraz przejdźmy do odejmowania ułamków. To jest bardzo podobna sytuacja. Także musisz sprowadzić do wspólnego mianownika. I weźmy sobie znowu naszą jedną drugą i jedną trzecią. Tak jak wcześniej wspólny mianownik to będzie sześć. Jak już dobrze wiesz, jedna druga zamienia się na trzy szóste, z kolei jedna trzecia zamienia się na dwie szóste. I tak jak poprzednio, nie możemy odjąć od siebie naszych mianowników. Nasz mianownik po prostu przepiszemy. Natomiast nasze liczniki odejmiemy od siebie. trzy odjąć dwa, jeden. Koniec zadania. Sprawa nam się troszkę bardziej skomplikuje, kiedy będziemy mieli jedna cała, jedna czwarta, odjąć jedna druga. Tak jak poprzednio musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. Jedna cała, jedna czwarta po prostu przepiszemy. Natomiast jedną drugą rozszerzymy do dwóch czwartych. Nie ma obowiązku robić z tego ósemki na dole. Możesz to zrobić, nie będzie to dla Ciebie błędem, ale nie jest to koniecznie. Bo równie dobrze, tak jak teraz poka- zrobiliśmy, możemy zapisać to jako dwie czwarte. No i teraz robi nam się problem, bo od jedynki nie możemy odjąć dwójki, bo wyjdzie nam minus jeden. W takiej sytuacji musisz tak jakby pożyczyć jedną całą od jedynki. No to jedna cała, jeden, to inaczej cztery czwarte albo sześć szóstych. Możesz tutaj zamienić na dowolną liczbę. My bierzemy cztery czwarte, bo w mianowniku mieliśmy czwórkę. I jeżeli cztery czwarte dodamy do jednej czwartej, to będziemy mieli pięć czwartych. Albo inaczej mówiąc, to jest znowu ta zamiana dla nas na nie, ułamek niewłaściwy.
Czyli mamy pięć czwartych, odjąć dwie czwarte, czyli mamy wynik trzy czwarte. To za chwilkę się jeszcze bardziej wyjaśni w bardziej rozbudowanym przykładzie. Tym razem będziemy mieli sześć całych i jedną czwartą odjąć dwie całe i dwie trzecie. O ile od szóstki odejmiemy bez problemu dwójkę i mamy czwórkę, o tyle tym razem, tak jak poprzednio, od jednej czwartej nie damy rady odjąć dwóch trzecich, ponieważ jak to sobie zamienimy na ułamki już takie rozszerzone ze wspólnym mianownikiem, to będziemy mieli osiem dwunastych oraz trzy dwunaste. No to od trójki nie jesteśmy w stanie odjąć ósemki. I tutaj moglibyśmy zamienić sobie to sześć całych i trzy dwunaste na ułamek niewłaściwy, no ale czy chcecie się mnożyć dwanaście razy sześć i dodać trzy? Ja już znam wynik, ale to by było bez sensu. Dlatego też możesz sobie pożyczyć tak jakby tą jedynkę z tej szóstki. I z szóstki powstanie ci teraz piątka, a dwanaście dwunastych zabierzemy i wrzucimy sobie do naszego ułamka. Ten ułamek wtedy będzie wyglądał jako piętnaście dwunastych. I od niego odejmiemy dwie całe i osiem dwunastych. Dzięki temu pięć odjąć dwa da nam trzy, z kolei piętnaście odjąć osiem da nam siedem dwunastych. Ten ułamek już nie chce nam się skrócić, zostawimy go w tej postaci. Chciałbym powiedzieć, że mnożenie to coś takiego wyjątkowego, ale to nic wyjątkowego. Nic prostszego nie ma. O ile w dodawaniu miałeś zakaz ode mnie, żeby dodać jeden plus jeden na dwa i dwa plus trzy na pięć, tak nie robiliśmy, o tyle w mnożeniu możesz tak robić. To znaczy mnożysz, możesz pomnożyć jeden razy jeden, jeden, dwa razy trzy, sześć. Nie ma żadnych przeciwwskazań. Nawet o to chodzi. Sprawa wygląda troszeczkę inaczej, jeżeli mamy większe ułamki. I tutaj weźmy sobie ten przykład, który jest dokładnie w notatce. trzy czwarte razy sześć trzecich. trzy razy sześć, osiemnaście. cztery razy trzy, dwanaście. Wszystko jasne. Problem się zrobi wtedy, kiedy te liczby będą dużo większe. Przykładowo będziesz musiał pomnożyć dwanaście razy dwadzieścia, albo na dole będzie siedemnaście razy, nie wiem, dwadzieścia jeden. Wtedy może się zrobić taki problem, bo liczby, które będziesz miał, będą wychodzić ci naprawdę duże. I żeby tego uniknąć, będziemy skracać te ułamki. Co to oznacza? Jeżeli mamy te trzy czwarte razy sześć trzecich, to my te trójki możemy ze sobą skrócić. To znaczy dzielimy górę i dół, czyli licznik i mianownik, przez tę samą liczbę. Z czego to może być tu i tu, jedno na drugim, albo na ukos. No to jak trójkę podzielimy z trójką, to zostaną nam po prostu jedynki, bo trzy podzielić na trzy to jeden i trzy podzielić na trzy to jeden. Z kolei czwórkę i szóstkę podzielimy sobie na dwa. cztery podzielić na dwa to dwa. sześć podzielić na dwa to trzy.
Co nam zostało? Zostało nam na górze jedynka razy trzy, czyli trzy. Z kolei na dole dwa razy jeden, czyli dwa. Powstał nam ułamek trzy drugie. I może Ci się wydawać, że ten wynik jest zupełnie inny od tego, co był przed chwilą. Ale to jest dokładnie ten sam wynik. Ponieważ jak ten wynik na górze osiemnaście dwunastych skrócimy sobie na sześć, to także otrzymasz trzy drugie. Co po wyłączeniu całości da Ci jedną całą i jedną drugą, czyli wynik jest dokładnie ten sam, a ile mniej liczenia było w tym drugim sposobie. Chociaż obydwa są poprawne. Masz teraz przed sobą przykład trzy całe jedna trzecia razy jedna cała i dwie dziesiąte. No, jakiś motocykl było słychać. Chyba. Przynajmniej ja słyszałem. Tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że tak jak mówiłem wcześniej o zamianie naszych ułamków na ułamki niewłaściwe, że to nam się przyda w mnożeniu, to właśnie jest ten moment. Musimy zamienić te nasze ułamki na ułamki niewłaściwe. trzy razy trzy dodać jeden, dziesięć trzecich. Razy dziesięć razy jeden dodać dwa, dwanaście dziesiątych. I dopiero teraz, gdy mamy ułamki niewłaściwe, możesz skracać się. Wcześniej absolutnie nie. Dziesiątka z dziesiątką się skróci na dziesięć. I zostaną nam same jedynki. Natomiast trzy i dwanaście skróci nam się na trzy. Z trójki zostanie nam jedynka po podzieleniu przez trzy, natomiast z dwunastki zostanie nam czwórka, gdy ją podzielimy też na trzy. Nasz wynik to jeden razy cztery, a na dole jeden razy jeden, czyli będziemy mieli cztery pierwsze. A cztery podzielić na jeden to jest cztery. Koniec. No i z takich głównych rzeczy zostało nam jeszcze dzielenie. Wystarczy zapamiętać jedno sformułowanie. Dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność. Jeżeli o tym pamiętasz, no to wszystko wiesz. Nie muszę tutaj nic dodawać, ale zróbmy jeden przykład, żebyśmy mieli pewność, że to mamy. Jeżeli dziewięć czwartych będziemy chcieli podzielić na osiem dwunastych, to znaczy, że dziewięć czwartych przepiszę, napiszę teraz znaczek mnożenia, a osiem dwunastych obrócę. To znaczy, że to, co było w liczniku, pójdzie mi do mianownika, a to, co było w mianowniku, pójdzie mi do licznika. Czyli będę miał dwanaście ósmych. I dopiero na tym etapie wolno ci skracać, wcześniej zakaz. I tak jak poprzednio, czwórka i dwanaście nam się skróci, tym razem nie na trzy, tylko na cztery, bo cztery podzielić na cztery to będzie jeden, a dwanaście podzielić na cztery to będzie trzy. No i tutaj już nic więcej nam się nie skróci, bo dziewięć i osiem, mm, osiem i trzy, mm. Więc zostało nam po prostu to przemnożyć. dziewięć razy trzy, dwadzieścia siedem, a osiem razy jeden to osiem, przypisujemy. No i został ostatni etap, wyłączyć całości. Ile ósemek mieści się w dwudziestu siedmiu? Mieszczą się trzy całe ósemki i zostaje nam trzy reszty, czyli mamy trzy ósme. W przypadku potęgowania to więcej będziemy sobie mówić, tak jak wcześniej wspomniałem w filmie o potęgach, a teraz sobie wspomnimy tylko tak pokrótce. Bo potęgowanie to jest taki szczególny przypadek mnożenia. Jeżeli masz trzy czwarte w nawiasie do kwadratu, to będzie to oznaczać dokładnie to samo, że masz trzy do potęgi drugiej dzielone na cztery do potęgi drugiej.
Potęgowanie to tak naprawdę jest mnożenie tej liczby przez tę samą liczbę odpowiednio ileś razy. Jeżeli mamy trzy do kwadratu, to mamy trzy razy trzy. Jeżeli mamy cztery do kwadratu, to masz cztery razy cztery. trzy razy trzy dziewięć, cztery razy cztery szesnaście. Tyle z tego przykładu. Bym zapomniał o jednej ważnej rzeczy. O porównywaniu ułamków. Jeżeli chcesz porównać dwa ułamki, to albo musisz mieć te same liczniki, albo te same mianowniki. I tutaj mamy pierwszy przykład. dwie trzecie i trzy czwarte. Nie masz ani wspólnego licznika, ani wspólnego mianownika. To znaczy, że musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. Tak będzie prościej niż szukać wspólnego licznika, chociaż też możesz. Jeżeli już dobrze uważałeś albo uważałaś, to już wiesz, że trzy i cztery to będzie dwanaście. dwie trzecie osiem dwunastych, trzy czwarte dziewięć dwunastych. I gdy masz te same liczniki, przepraszam, mianowniki, to patrzysz, który licznik jest większy. Większa jest dziewiątka, więc ułamek dziewięć dwunastych jest większy. Jeżeli masz sytuację, w której liczniki są identyczne, a mianowniki są różne, to wygrywa ten ułamek, w którym mianownik jest mniejszy. Co wydaje się troszeczkę sprzeczne, ale wszystko się wyjaśnia, kiedy zadam Ci takie jedno pytanie. Wolisz pizzę podzielić między sobą i jedną koleżanką, czy między sobą a dwie koleżanki? Kiedy zjesz więcej? No i dotarliśmy w końcu do tego, co jest najważniejsze. Działania na ułamkach. I tutaj małe przypomnienie. Na samym dole, jeśli chodzi o kolejność wykonywania działań, są dodawanie i odejmowanie. Z czego warto pamiętać, że dodawanie nie jest ważniejsze od odejmowania. Te czynności są równorzędne i gdy występują w naszym działaniu, to robimy je od lewej do prawej, a nie, że najpierw dodawanie, potem odejmowanie. Wyżej mamy mnożenie i dzielenie. Z czego dzielenie to tak naprawdę jest mnożenie przez odwrotność, to już dobrze wiesz. Wyżej mamy działanie w nawiasach, a potem będzie cała reszta. I tyle nam na razie wystarczy. Głębiej w to nie wchodzimy. To jest dla nas wystarczające na ten moment. Mamy teraz piękny przykład, który się wyświetlił. Wygląda smakowicie. Musimy zacząć od nawiasu, więc początek przepisujemy. Z kolei te dwie liczby, które są w nawiasie, musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. osiem i pięć. I tutaj mówiłem, że jest pewien sposób, jak to sobie radzić dobrze. No bo jak będziesz sobie przypominać z tabliczki mnożenia, to troszeczkę ci się może zejść. Więc jeżeli nie masz pomysłu, jaki będzie wspólny mianownik, to wystarczy te liczby przez siebie pomnożyć. osiem razy pięć, czterdzieści. czterdzieści na sto procent jest wspólnym mianownikiem, ale niekoniecznie najmniejszym. W tym typ przypadku będzie. Ale jak sprawdzić, czy to jest najmniejszy możliwy wspólny mianownik? Wystarczy wtedy podzielić na dwa tą naszą czterdziestkę. Jak czterdzieści podzielimy na dwa, to otrzymamy dwadzieścia. Czy dwadzieścia dzieli się na pięć? Dzieli się, to znaczy, że piątkę możemy rozszerzyć do dwudziestki. Natomiast czy dwadzieścia dzieli się na osiem? No niestety nie.
Dlatego też czterdzieści jest najmniejszym wspólnym mianownikiem. Nic mniejszego nie znajdziesz. Ale warto w sposobie pamiętać, w szczególności kiedy masz bardziej rozbudowane liczby. W takim razie, skoro piątkę mnożyliśmy razy osiem, to także tą dwójkę w liczniku musisz pomnożyć razy osiem. Analogicznie tą trójkę, którą mnoży, tą ósemkę, którą mnożyłeś razy pięć, to i trójkę, która jest na górze, musisz pomnożyć razy pięć. I mamy w naszych licznikach piętnaście i szesnaście, co po dodaniu do siebie daje nam trzydzieści jeden. I teraz tę czynność sprowadzania do wspólnego mianownika musisz powtórzyć. Będziesz miał trzydzieści osiem czterdziestych, odjąć trzydzieści jeden czterdziestych. Liczniki odejmujemy, mianownik przepisujemy, siedem czterdziestych. Czy da się to uprościć? Nie, nie da się tego już skrócić, bo siódemka jest liczbą pierwszą. Czym jest liczba pierwsza? To tutaj się wyświetli. Natomiast czy możemy wyłączyć całości? No nie. W siódemce nie zmieścimy żadnej czterdziestki. Więc to jest koniec przykładu. Weźmy się za kolejny piękny przykład, który także tutaj się już wyświetlił. Znowu musimy zacząć od naszego nawiasu. W nim sprowadzamy nasze liczby do wspólnego mianownika. Gdy już masz to zrobione, odejmujesz liczniki, mianownik przepisujesz. Ale mamy tutaj dzielenie, więc możemy też od razu je sobie zamienić na mnożenie przez odwrotność. Nic nam nie stoi na przeszkodzie zrobić to już teraz. Gdy już wiesz, co będzie wychodzić Ci z tego, z tego nawiasu, to zapisujesz wynik i mnożysz to razy osiem trzecich. Jak widzisz, tutaj może coś da się skrócić. Zostało to przemnożyć i masz sześć razy jeden sześć, pięć razy jeden pięć i wyłączyć całości. jedna cała jedna piąta, bo tego już nie damy rady skrócić. Teraz będzie przykład taki dosyć długi. On także znajduje się w identycznej formie w notatce. Nie bez powodu też omawiamy sobie te przykłady, które są w notatce. Niektóre są inne, niektóre są inaczej powiedziane, ułożone. Ale chodzi o to, że nie zawsze wszystko da się wyjaśnić i wytłumaczyć w notatce, bo wymagałoby to bardzo dużo, dużo pisania. A w słowach to zawsze to idzie szybciej. Nie możemy od razu, widząc dzielenie, zamienić sobie na mnożenie przez odwrotność, ponieważ to, co będziemy musieli obrócić, jest w nawiasie. Nie znamy jeszcze wyniku tego nawiasu. Ale co możemy już zrobić z tym naszym trzy całe i trzy ósme? Możesz zapisać to jako dwadzieścia siedem ósmych. To znaczy dzielenia musimy na razie przepisać. Z kolei w naszym nawiasie możemy zrobić pierwszy krok, czyli też zamienić sobie tą jedną całą jedną czwartą na ułamek niewłaściwy. Chociaż moglibyśmy tutaj zostać na ułamku mieszanym, na liczbie mieszanej, ale i tak w kolejnym etapie, jak już możesz zauważyć, będzie trzeba i tak zamienić sobie na ułamek niewłaściwy, więc zróbmy to od razu. Znowu dwadzieścia siedem na osiem przepisujemy, a w naszym nawiasie sprowadzamy do wspólnego mianownika. Wykonujemy to działanie, które tam się znajduje, to znaczy odejmujemy.
Znowu dwadzieścia siedem ósmych przepisujesz, podzielić na pięć ósmych, które jest wynikiem tego nawiasu. I dopiero teraz możesz zamienić to sobie na mnożenie przez odwrotność. Jak widzisz, osiem i osiem bardzo ładnie się skróciło. dwadzieścia siedem piątych to jest nasz wynik. Ile piątych mieści się w dwudziestu siedmiu? Mieści się pięć pełnych piątek, bo pięć razy pięć to dwadzieścia pięć i brakuje nam tylko i wyłącznie dwójki do dwudziestu siedmiu, więc mamy pięć całych i dwie piąte. I tego także skrócić nie możemy, bo o tym też warto pamiętać, żeby zawsze te wyniki skracać. Zawsze, jeżeli możemy. Udało Ci się dotrzeć do końca. Super. Mam nadzieję, że wszystko było dla Ciebie proste. Jeżeli potrzebujesz więcej przykładów, to znajdują się one w notatce i życzę Ci miłej dalszej pracy.